Przytulice. Odrażająca imitacja miasta, w którym pracowici i zamożni obywatele nie mają zmartwień ani niestrawności. Z ubolewaniem należy zaznaczyć, iż nawet dzieci są tu szczęśliwe i bezpieczne. Z pewnością dlatego, że nie karze się ich za wydumane przewiny.
Witam w drugiej krainie, która nazywa się Przytulice. Tutaj, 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 oczywiście to co wcześniej, czyli zbieranie kasy. Okej. Nie powiedziałem jednej rzeczy, a mianowicie tego, że Serce Lochu nie zbiera pieniędzy, dlatego musimy wybudować sobie sami skarbiec. Rzecz jasna. No. To już padł. Nie denerwuj mnie. Leżę. Tam miało być.
Gra zapisana.
Znowu w tym samym miejscu. Dobra, pokażę wam, jak działają pomocnicy. Mam nadzieję, że to jest pomocnik rozbudowy. Okej, włączamy go. Oh my god, takie wielkie! Ja nie mam kasy. Chyba się oszalał. Nie, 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 nie ma mowy. Jak widzicie... Nie, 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 nie przebijajcie się jeszcze, nie. Pomocnik rozbudowy sam wszystko buduje. A mając na myśli buduje sam, naprawdę buduje sam. Pomocnik agresywny. Właściwie nie wiem, jak działa. Teoretycznie powinien on...
Potrzebny większy skarbiec.
Niepotrzebny większy skarbiec, nie kłam. Ile ja mam chochlików? Raz, dwa, trzy, cztery. Czy mi się wydaje, czy się dźwięk pogłośnił? Chyba mi się jednak wydaje. Dobrze, niech tu będzie kurnik. Tak. Tu niech będzie leże. Nie mówię bezpośrednio do mikrofonu, co pewnie już zdążyliście zauważyć. A właściwie usłyszeć. Chociaż sam nie wiem. Wy to na pewno lepiej ocenicie ode mnie. Aha, okej, wszystko jest. No i teraz możemy się dobić. Ja nie będę korzystał z pomocników. No bo mamy pomocnika agresywnego, który atakuje.
Powinna się pojawić informacja, może wy ją widzicie, ja jej nie widzę. Pomocnika agresywnego, który rozbudowuje loch oraz atakuje przeciwnika. Nie wiem w jaki sposób. Chyba rzuca na niego czary. Albo rzuca nasze stwory do walki. Pomocnik defensywny.
Wejście jest atakowane.
Pomocnik defensywny, który jest taki sam jak agresywny w tym, że nie atakuje przeciwnika. Pomocnik rozbudowy, którego wam już pokazywałem. Rozbuduje po prostu nasz loch. I pomocnik... Kurczę, nie wiem. Jakoś na P się on nazywał. Przemieszczenia? Nie, pomieszczenia. W każdym bądź razie on jest... Jakby dodać pomocnika tego właśnie ostatniego i pomocnika rozbudowy, otrzymalibyśmy pomocnika agresywnego. To jest takie... On za nas na przykład uderza stwory ręką zła, żeby się szybciej poruszały. W pierwszej części widać, że dosyć dużo to daje. W drugiej części nie było zbytnio tego widać. Także chciałem wam to też pokazać. Stwory najpierw jakby idą się ochrzcić do naszego serca lochu. Cóż to? Mucha. Już niedługo powinny przybyć nowe stwory. Pamiętaj, lekcji musisz budować skarbiec, legowisko i kurnik. Powinieneś też przejąć jakieś wejście, budy pomieszczenia o rozmiarach co najmniej 9 segmentów, by podnieść ich wydajność. Ja trochę zrąbałem, szczerze mówiąc. Ale będzie potrzebny skarbiec. Ciekawi mnie tylko jedna sprawa. Co chciałby budować pomocnik z tego, przy pomocy tych, no wiecie, tego wielkiego pomieszczenia. Ono naprawdę, naprawdę było wielkie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Aha, powinieneś wzmocnić kondygnację, dobrze widzę? Kondycję swoich stworów. Tak! Siłownia! Czy sala treningowa? Siłownia, sala. Siłownia, sala? Nie, nie <laughs> wiem. Szczerze mówiąc, nie wiem, nie mam pojęcia. W drugiej części się to nazywało siłownia, w pierwszej części się to nazywa sala treningowa. Bardziej sensowna jest nazwa oczywiście sala treningowa niż siłownia. No bo jakoś sobie nie wyobrażam żuka podnoszącego hantle. No ale wiecie.
Tłumaczeń się nie komentuje. No i przebiega gładko, daj chochlikom czas na wzmocnienie ścian. Okej. Okay. Nie będzie przeszkodą dla potencjalnych natrętów. Sala treningowa przyciąga jeszcze dziksze stwory, jak na przykład pączkujące demony. Buduj ją, a zaczną się zjawiać. I pojawił się demon pączkujący. A szkolić stwory przeniesie do sali treningowej. Liczba wyświetlona nad głową stwora informuje, jaki koszt szkolenia. Aha, jaki będzie koszt szkolenia. Okej. Możesz przyspieszyć szkolenie istot, rozdając w trakcie zajęć. Jeszcze raz. Możesz przyspieszyć szkolenie istot, rozdając klapcy w trakcie zajęć sali treningowej. Więc pyk. I właśnie uderzyłem demona pączkującego. Walnę trochę spoilera, ponieważ dawno nie było spoilera. Spoileru. Ra. Demon pączkujący na 10. poziomie zmienia się w smoka. Co robi smok? Zieje ogniem. Oczywiście możemy wziąć od razu stwora i wrzucić go do leża, żeby nie wchodził do serca lochu, bo wiadomo, długo to trwa. Jednak jest to RTS i trochę wymaga od nas, żebyśmy się pospieszyli z tym wszystkim. I przyda mi się trochę złota. Czy ja dobrze widzę? Nie, niestety źle widzę.
Stwory potrzebują większego legowiska.
Okej. Mówisz, masz. 3 starczą? Albo nie, dobra, jeszcze trochę, bo mnie stać. Lecimy tam, pochliki. Naprzód. Z japońskim akcentem. Bo tak. Parararam, pam, param, pam.
Stwory potrzebują większego legowiska.
No już!
Dzień wypłaty.
Ej, nie bądź taki szybki Bill. Już buduję większe legowisko śmierdzi. Z tego co pamiętam... Oj, przypomniała mi się jedna sprawa. Pamiętam, gdy pierwszy raz grałem, właśnie w pierwszą część, to była moja pierwsza część oczywiście Dungeon Keepera. Wtedy źle zrozumiałem te przychodzące dziksze stwory. Myślałem, że one są jakieś złe i trzeba się ich pozbyć i wtedy na przykład gdy stwór pączkujący chciał sobie wziąć kurczaka, żeby go zjeść, ja mu go zabierałem albo biłem tego demona pączkującego klapsem tak długo, aż nie zginął. Potem dopiero zrozumiałem, że skoro biorą one więcej pieniędzy na trening, to znaczy, że są one znacznie silniejsze niż żuki i muchy. No niestety. Tak to jest, ale kiedy ja w to grałem? Kiedy pierwszy raz w to grałem, to było 4 lata temu. Drugą część zacząłem grać 2 lata temu może.
A pierwszą część, tak jak mówiłem, przeszedłem tylko raz. Tak, tak, tak. Lubię się powtarzać. Okej, i co teraz? Chyba trzeba poczekać, aż stwory się... O, intruzi. Więc nie trzeba na nic czekać. O, oni się tu mogą przebić. Let's do it! Czas się zabezpieczyć. W gorszym lub lepszym tego słowa znaczeniu. Nie, tu wystarczy. Nie, tu. Okej. Wątpię, że zdążą. Jeszcze dwóch. 10 chochlików piechotą nie chodzi. Chociaż... Kto wie? Dziwnie tak jakoś nagrywać po tak długim okresie nie nagrywania. Muszę się do tego przyzwyczaić z powrotem. To super uczucie, muszę wam powiedzieć, tak wrócić po takim długim czasie. Jeszcze grając w taką świetną grę. Idą oni. Nie, oni są jeszcze daleko stąd. Równie dobrze mógłbym ja ich zaatakować, a nie oni mnie. Ale okej, to ja tam nie jestem na treningu. Popatrzymy sobie, jak stwory się trenują. Patrz, patrz. Powiedziałem już to, albo nie. W pierwszej części stwory mogą się trenować do 10 poziomu, jednak w tym momencie gry w tej krainie mogą się wytrenować tylko na czwarty. Dobrze mówię? Hej? Nie, to już pierwszy. Albo źle mówię. Nie, to on się trenuje. Szósty poziom. Albo też źle mówię. Szósty, siódmy. Maksymalnie teraz. Później dopiero przestają trenować teraz. Później będą mogli na 10 poziom. Jak widzicie, uderzyłem tego demona pączkującego i mimo tego, że jest on głodny, dalej trenuje. Mam nadzieję, że mnie słychać. Chociaż nadzieja jest matką głupich. Tu, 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 tu. Już się nie przebiją do mnie, nie ma bata. Te złoto będzie moje. Dla punktów. Dla chwały. I dla innych takich rzeczy. Red robi swoje. Zostaję czekać. Poczekam tylko trochę, aż Stwory się trochę wytrenują. I atakujemy ich. I będą zbyt silni. Pierwsza kraina, gdzie może stać się jakiś opór, to gdzieś może czwarta, piąta. Może nawet szósta. Chociaż nie wiem.
Brak żywności. Powiększ kurnik.
Ta, jasne, teraz. Kiedy zimno mi się zrobiło trochę. Dreszczyk taki emocji. No właśnie, że zjedliście wszystko i co teraz? Jak widzicie, chochliki nadal mają pierwszy poziom. Gdyby to była druga część, każdy z chochlików miałby przynajmniej trzeci poziom. Nie narzekam. Nie chcę cię. Znaczy nie chcę cię. W tym momencie akurat nie jesteś potrzebny. Dobra, powiększyłem i co? <clears throat> Znaczy, co to za dźwięk był? A to był dźwięk dźwiękonaśladowczy. Ale co ja pierdzielę. Dla ruchów chochlika. Te tańce. Są tu dopiero. Pewnie pamiętacie krasnoluda z drugiej części. To właściwie połączenie krasnoluda górskiego i kreta z pierwszej części. Oj, chyba tam jest woda. Najgorsze jest to, że mimo tego, że widzimy tutaj taką długą linię, może się okazać, że to tylko jeden głupi kret. Nie, ja się muszę dowiedzieć, do którego poziomu oni się trenują. Ten ma czwarty, ten ma trzeci. A tu muszą spać. Pierwszy, pierwszy. Ej, żuki się nie trenują. WTF. Co za chamstwo. Oczywiście żuki to są najgorsze ze wszystkich.
Potrzebna większa sala treningowa.
Tam. Zawsze podobało mi się to urządzenie do treningu. Gdy pierwszy raz grałem, myślałem, że stwory będą od tego obrywały. Na szczęście nie obrywają, bo to by było dosyć uciążliwe, gdyby non-stop musiały iść spać, żeby się troszkę zregenerować. I takie tam. Piszę? Nie, nie piszę. Kurczę, ale jak się to... Gdzie ktoś może znak zapytania? Bo ja go nie widzę właśnie.
Może tu nie ma. Nie, to nie ten. Dobra, nieważne. Chciałem znaleźć znak zapytania. Po co? No po to, żeby coś sprawdzić. Ale tu powinien być. Ale tu go nie ma. Może nie ma go teraz po prostu. Dobra, już prawie się przekopał. Nie wiem, na co ja czekam. Ja mogłem go zaatakować od razu. Dobra, przekopujemy się tu i zajedziemy go od tylnej części ciała.
Przebiłeś się do nowego obszaru.
Co my tu mamy? Ziemia, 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 ziemia. Nic ciekawego. Jak ta kraina się nazywa? Przytulice. Ciekawe, jak się będzie nazywała potem. Szczerze, nie pamiętam.
Twoje stwory atakują wroga.
Moje stwory.
Dzień wypłaty.
O, to jest piękne po prostu. Dostałem tutaj informację, który stwór walczy z jakim innym stworem.
Zaatakowano twoje stwory.
Przydatne to jest. Nawet bardzo.
Twoje stwory atakują wroga.
Jak widzicie, cała moja armia rzuciła się na jednego kolesia.
Twe sługi wygrywają.
Oczywiście nie możemy dopuścić, żeby bohaterowie doszli do naszego serca lochu. A tutaj mamy dwa krasnoluda.
Twe sługi przegrywają. Twe sługi wygrywają.
Mnie się to podoba. Nie widzę już nigdzie intruzów. A jednak ktoś tu puka.
Zaatakowano twoje stwory.
Arkret.
Twoje stwory atakują wroga.
Kto walczy? Dwa żuki, mucha, dadzą radę. I jeszcze demony podrzucę.
Twe sługi przegrywają. Twe sługi wygrywają.
Czasami jest tak, że jeśli zbyt dużo stworów atakuje jednego przeciwnika, to wtedy reszta stworów zaczyna skakać.
Gra zapisana.
Nie wiem, czy to błąd. To dosyć dziwnie wygląda, jeśli na przykład stwory zaczynają kogoś atakować i po chwili, gdy po prostu nie mają...
Wróg przedarł się przez mury.
Gdzie? Gdzie się przeda? To nie moje mury przecież. Aha. Jednak trzeba było poczekać po kolei.
Zaatakowano twoje stwory. Twe sługi przegrywają.
Zauważyłem już, tak?
Jednak to nie będzie takie proste, jak sądziłem. Tym bardziej, że nie widzę zbyt wiele. Na pewno idzie znowu tylko jeden kret. Ponieważ oni nigdy się nie trzymają w kupie. Wiadomo, że w kupie siła, nie? Nie? Jak to nie? Jak to nie?
Zaatakowano twoje stwory.
Pies powiedział, że w kupie wcale nie jest siła. Także w kupie siły nie ma.
Twoje stwory atakują wroga.
Przynajmniej tak uważa mój pies.
Twe sługi przegrywają.
W tej części także nie ma ogłuszenia.
Twe sługi wygrywają.
To jest czasami pomocne, czasami przeszkadza.
Twe sługi przegrywają.
Przeszkadza to...
Uwaga, nadciąga władca tej krainy. Twe sługi wygrywają. Odejdź! Chcemy żyć w pokoju.
W wiecznym pokoju będziecie żyć, gdy przybędę ja, by zgładzić cię.
Zaatakowano twoje stwory.
Tak. Ty na pewno masz szansę. Szansa na sukces. Gdy tylko ciebie będzie 50.
Twe sługi przegrywają.
O, chodź, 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 chodź. No. W tej części możemy trzymać tylko 8 stworów w ręce.
Twoje stwory atakują wroga.
No i wszystkie stwory wstają.
Twe sługi przegrywają.
A ten stwór ma specjalny atak.
Twe sługi wygrywają. Podbiłeś to królestwo.
We are the champion! Zwycięstwo po raz drugi. Zapis i widzimy się w następnej krainie.
Gra zapisana.
Ciemnogród. Niedobitki zamieszkujące tę mieścinę mają nieco więcej zajęcia niż demoni pomiot przy pochłanianiu trzech martwych poszukiwaczy przygód. Cóż, nawet tylu nie przeżyło.